To zaczynamy. Hania, stymulujemy się w główkę, tak? Tak, stymulujemy się. Bocian, liść, tygrys, kwiat, gęś, drzewo, ryba, wąż, sowa, kaczka, zając, kot, słoń, żyrafa, kogut. Brawo, brawo! I teraz siadamy. Chodź. Siadamy, jest, super, no.
Tak właśnie może wyglądać przykładowa nauka czytania dziecka. Ona różni się od tego, co zaleca Glenn Doman, przede wszystkim tym, że w sesji jest piętnaście aż kart. Glenn Doman zaleca, żeby w sesji było maksymalnie pięć kart, czyli to byłaby jedna sesja, następnie kolejne pięć kart to następna sesja, no i to pięć kart jeszcze jedna sesja, czyli trzy odrębne sesje. Dokładając do tego, że każdy wyraz powinien być pokazany trzy razy dziennie, to daje w sumie aż dziewięć sesji. Pokazując piętnaście wyrazów w ciągu jednej sesji, no skracam to do trzech sesji w ciągu dnia, co mi jest łatwiej dopasować, tak, do nastrojów Hani, czyli tego, żeby była najedzona, wyspana i radosna, szczęśliwa, żeby przede wszystkim chciała się patrzeć na te wyrazy. Tak, jeszcze dołożymy do tego, że odstępy między sesjami powinny wynosić według Domana przynajmniej pół godziny. To się bardzo rozciąga w czasie w ciągu dnia, no i to niekoniecznie może się wpisywać w twój grafik plus grafik twojego dziecka, tak grafik tej szczęśliwości, najedzenia, wyspania się. Dlatego póki moja Hania jest taka mniej mobilna, bardziej siedzi i leży, tak, za daleko poszło, tak, masz, masz, bliżej tu, to mogę jej pokazywać piętnaście wyrazów, bo przede wszystkim ona chce, chce się na nich skupić. A jak zacznie raczkować i czy też nawet chodzić, no to odkryje przed nią taki duży, szeroki świat, że te wyrazy mogą zejść na drugie miejsce. Dlatego trzeba będzie załapać na te krótsze momenty po pięć sesji, które będzie trochę trudniej w ciągu dnia włożyć. No i przede wszystkim właśnie dlatego modyfikuję, żeby jednocześnie i Hania była zadowolona, i tata miał wystarczająco czasu, żeby to wszystko pokazywać we właściwym momencie. No i mama też. No i te odstępy półgodzinne też czasami można skrócić. Przede wszystkim ważne jest, żeby obserwować dziecko, czy jest szczęśliwe i czy nie nudzi się pokazywaniem wyrazów. No bo jeśli zauważyłbym, że Hania te piętnaście wyrazów zaczyna ją nudzić, no to bym wtedy modyfikował to odpowiednio i zaczął pokazywać po pięć wyrazów, czyli byłoby krócej, ale w ciągu dnia trzeba by więcej zrobić sesji.
I to przede wszystkim najważniejsze, jeśli chodzi o czytanie, to jest nastawienie dziecka i o tym trzeba pamiętać. Glenn Doman po prostu mówi o tak, o tak, smaczne, smaczne motylki, tak. Glenn Doman po prostu mówi o takich przykładach, czy takich sesjach, które najlepiej się sprawdzają. Ale to zawsze jest najważniejsze, że ta kolejność, ilość wyrazów nie jest właśnie tak istotna jak nastawienie i radość dziecka z nauki, uczenia się.